Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Trochę sam sobie się dziwię, że spotykam się z wami właśnie w ramach tego typu tematu, a mianowicie niejako ostrzeżenia przed serialem na platformie Netflix Squid Games. Jestem przeciwnikiem tego rodzaju materiałom. To znaczy mam na myśli recenzowaniu czegoś, co jest złe w ramach przestrogi, bo w ten sposób robi się temu czemuś, temu projektowi, czy w tym przypadku temu serialowi po prostu reklamę. I wiem, że są kanały także ch- chyba katolickie też, które omawiają, recenzują filmy, których nie należy oglądać, ale wydaje mi się, że jest to po prostu niepotrzebna reklama tego typu materiałów. Ale nie o tym dzisiaj. Skoro się spotkaliśmy, to zacznijmy konkretnie, a mianowicie o serialu Squid Games. Parę słów, posłuchajcie. Obejrzałem serial w całości. Dziewięć odcinków. Powiem wam szczerze, strasznie mnie znużyły, wynudziły. Nie dlatego, że jestem przyzwyczajony do śmierci, ale od początku. Serial na platformie Netflix oznaczony jest jako ten dostępny od szesnastego roku życia. W serialu jest przemoc, seks, śmierć, również seks w znaczeniu homo i tak dalej. Bardzo dużo wulgaryzmów. Generalnie film powyżej osiemnastego roku życia, jeśli nie powyżej dwudziestego pierwszego roku życia, ale dobra, do tego jeszcze wrócimy. Serial koreańskiej produkcji, akcja rozgrywa się w Korei Południowej, kiedy to oto główni bohaterowie zwerbowani z ulicy, którym się nie wiodło w życiu, byli zadłużeni, byli, mówiąc krótko, ludźmi bardzo biednymi z marginesu społecznego, dostają szansę wygrania, ilu tam było? czterdziestu sześciu miliardów, nie dolarów, tylko tych ichniejszej waluty, przepraszam, już nie sprawdziłem jakiej, a nie zapamiętałem. Biorą udział te chyba czterysta pięćdziesiąt sześć osób, czy około pięćset osób bierze udział w takim zamkniętym projekcie, są gdzieś wywiezieni na wyspę, w, której, w którym to oto, aby wygrać główną nagrodę, muszą wyjść zwycięsko z pięciu gier. Początkowo główni bohaterowie nie wiedzą, z czym to się wiąże. Okazuje się, że w każdej grze można rzeczywiście zginąć, a są to gry, w które grali w dzieciństwie. Przykład pierwszy. I uwaga, dodam, ten materiał zawiera spoilery i bardzo dobrze, bo mam nadzieję, że nikt z was nie będzie tego serialu oglądał.
Ja się przy nim wynudziłem, nie dlatego, że śmie- do śmierci jestem przyzwyczajony, absolutnie nie. Tylko dlatego, że po prostu serial nie, nie ma jakiejś głębszej fabuły, w ogóle nie ma fabuły, jest strasznie nudny. Ja jestem zdziwiony, że bije rekordy oglądalności na Netflixie. Trochę mi tu śmierdzi, być może Netflix tę oglądalność podbija. Naprawdę trudno mi uwierzyć w to, że tak chętnie jest ten serial oglądany. Być może dlatego, że śmierć jest w nim pokazana w sposób bardzo wulgarny, jednocześnie bezpośredni i bardzo cyniczny. Przykład pierwszej gry, w której biorą udział główni bohaterowie. Oto gra w czerwone i zielone. Nie wiem, czy kiedyś w to graliście. Ja pamiętam, że takie gry na podwórku organizowaliśmy. Oto stoi ktoś na linii, do której musimy dotrzeć. Odwraca się, kiedy odwraca się do nas twarzą, nie możemy się ruszać. Kiedy się odwraca do nas plecami, możemy się poruszać i biec w stronę linii, aby ją przekroczyć. Kiedy znowu się do nas odwraca, musimy się zatrzymać i niejako zastygając w pozie, w której, w której jego wzrok nas zastał. I w tej grze rzeczywiście coś takiego się dzieje, czerwone i zielone. Na czerwone główni bohaterowie mogą się poruszać, na czerwone muszą się zatrzymać. I uwaga, główni bohaterowie, jest to pierwsza gra, a więc dopiero są wtajemniczani w to, w to, w czym wzięli udział. Nie wiedzą, że ich błąd kończy się, kończy ich życie, to znaczy ich błąd równa się ich śmierć. Kiedy któryś z nich się ruszy, wtedy dostaje, mówiąc krótko, kulkę w łeb. To jest pierwsza gra, kolejnych wam nie będę opowiadał. Serial ma dziewięć odcinków, jest pięć gier wpisanych w te dziewięć odcinków. Nie, nie, nie przyglądałem się każdemu odcinkowi, ponieważ powiem szczerze, odpaliłem sobie ten serial jednego dnia. Te dziewięć godzin prawie że straciłem, chociaż dzisiaj dziewiąty odcinek obejrzałem, tak więc osiem godzin jednego dnia i dziś kolejna godzina. Robiąc zupełnie co innego, a, a konkretnie mówiąc, pakując do was paczki, gdzieś tam w tle sobie ten film, yy, jak to się mówi, leciał. Jest lektor, tak więc mniej więcej słyszałem, o co chodzi i co się wydarza. Film jest strasznie nudny, fabuła jest strasznie nudna, nie ma w nim nic wyjątkowego, nie ma nic w nim war- nic wartościowego. My jako ludzie dorośli możemy przejść wobec tego filmu w sposób obojętny i jesteśmy w stanie wychwycić tę głupotę, cynizm, czy po prostu zwykłą monotonię, która się przez ten cały serial, mówię film, ten cały serial przewija. Tyle, że serial jest przeznaczony, znaczy przeznaczony jest, jego ograniczenie to plus szesnaście lat, ale już docierają do mnie głosy nauczycieli, którzy mówią, w jednej z łódzkich szkół taki przykład, że oto uczeń pierwszej klasy, czyli w pierwszej klasie ma ile? Ile się ma lat? siedem lat, tak? Siedmiolatek został, że tak powiem, przez wychowawczynię przyłapany na lekcji na rysowaniu głównych bohaterów Squid Games. Zobaczcie, jak oni wyglądają, a właściwie to nie są główni, tylko owi, że tak powiem, żołnierze, którzy strzegą głównych bohaterów. Tak właśnie mniej więcej wyglądają. Te kwadraciki, trójkąciki też coś oznaczają, ale już nie będę wchodził w szczegóły. Nie zachęcam do oglądania. W każdym razie chcę wam przeczytać, powołując się na wypowiedzi psychologów, bo psycholodzy i z prawa, i lewa, niezależnie od tego, jaki mają światopogląd, czy są wierzący, czy niewierzący, alarmują, będąc świadkami różnego rodzaju zgłoszeń rodziców, którzy przyjeżdżają do nich z dziećmi, które to oto obejrzały sobie serial Netflix Squid Games. Ja rozumiem, że Netflix jest platformą prywatną, że trzeba wykupić dostęp, płacić abonament i tak dalej. Tyle, że jeżeli dziecko ma dostęp do platformy Netflix, to odpowiedzialność za ten dostęp i za to, co dziecko ogląda, spoczywa na rodzicach. Uwaga, rodzice, i to jest oczywiste we współczesnym świecie, nie mają tak dużo czasu, żeby kontrolować to, co oglądają dzieci. Czyli jedynym wyjściem jest po prostu nie udostępniać dzieciom tego rodzaju platformy, aby nie miały dostępu do chociażby Squid Game, Squid Game, Squid Game, Squid Game. Otóż przecież nikt nie sprawdzi, znaczy platforma Netflix nie weryfikuje tego, czy ten, kto ogląda dany serial, skończył szesnasty rok życia, czy nie skończył. Już pomijając to, że wiele fundacji wypowiada się w ten sposób, aby po prostu zbiorowy pozew skierować przeciwko Netflixowi, którego celem miałoby być podniesienie tej poprzeczki dostępności filmu powyżej osiemnastego roku życia, a nie tak jak teraz jest powyżej szesnastego roku życia. Tylko nawet jeżeli to się uda, to wracamy do punktu wyjścia. To nie ma żadnego znaczenia, nikt tego nie weryfikuje. Oczywiście można ustawić sobie jakieś zapory, jakąś cenzurę dla filmów po, poniżej osiemnastego roku życia, ale przyznajmy szczerze, który rodzic kontroluje dzieci i to, co oglądają. Czasami rodzice się cieszą, że o, mój synuś, moja córeczka interesuje się innymi kulturami, ma szerokie horyzonty światopoglądowe, ogląda taki serial, słuchaj, koreański, którego akcja dzieje się w Korei Południowej, tak. Zobacz, jakie mądre dziecko, interesuje się Koreą Południową, tam mówią po koreańsku, uczy się języka koreańskiego. Myślicie, że nie ma takich wytłumaczeń ze strony rodziców zachwyconych tym, że ich dzieci oglądają chociażby Squid Game, Squid Games czy Squid Game. Widzę, że tutaj niektórzy to ten, ten tytuł przedstawiają jako Squid Game, a na Netflixie jest tak, Squid Game.
Są pewnie i tacy rodzice, którzy się cieszą z tego, że ich dzieci oglądają koreański serial i w ten sposób poszerzają swoje światopogląd, swoje, swoją wiedzę i, i swoje horyzonty światopoglądowe. Dajcie spokój. No to teraz sięgam już do konkretów. Hiszpania. Polsat News kropka p l. Dzieci naśladują w szkołach zachowania bohaterów brutalnego serialu Squid Game. I na Polsat News możemy wyczytać. Dzieci w wielu hiszpańskich szkołach podstawowych, film jest plus szesnaście, dzieci w szkołach podstawowych zaczęły naśladować zachowanie bohaterów brutalnego południowo-koreańskiego serialu Squid Game, pokazywanego na amerykańskiej platformie Netflix. Serial przedstawia grupę osób uczestniczących w grach, ale konkurujących ze sobą na śmierć i życie, gdzie przegrywający są brutalnie zabijani. Tak dostają kulkę w łeb. I to jest wszystko, że tak powiem, pokazane wprost. Tam nie ma, że, że kamera odjeżdża i nie widać jakich zabija. Nie, wszystko jest. Kula w łeb, flaki, wszystko się rozbryzguje po ścianach. Grupa perwersyjnych milionerów robi zakłady i bawi się obserwowaniem tych, w cudzysłowie, zabaw w serialu. Gra idzie o wielomilionową nagrodę dla zwycięzcy, który przeżyje. I teraz dzieci padają na ziemię, udając martwych. To jest opis jednej z zabaw hiszpańskich dzieci w jednej z tamtejszych szkół podstawowych. Zauważyliśmy, że ośmio- i dziewięciolatkowie bawią się w gry podobne do tych pokazywanych w filmie. Ze śpiewem naśladują strzały do przegrywających i sami padają na ziemię, udając martwych. Jestem w szoku, napisała na Twitterze jedna z nauczycielek, otwierając w sieciach społecznościowych debatę na temat tego filmu. Jak mamy pokazywać wartości, jeżeli na co dzień w domu jest normalne oglądanie przez małe dzieci brutalnych scen przemocy, zapytała retorycznie. Choć serial nie jest rekomendowany dla osób poniżej szesnastego roku życia, wygląda na to, że wiele dzieci ogląda go ze swoimi rodzicami. Oż. Nauczyciele obawiają się, że pokazywanie pokazywana w filmie przemoc spowoduje u dzieci znieczulicę i sygnalizują na Twitterze niebezpieczeństwa, na jakie narażone są małe dzieci, które jeszcze nie umieją oddzielić rzeczywistości od fikcji. Dyrekcja szkoły interweniuje. Dyrekcja szkoły podstawowej w San Sebastián de los Reyes w regionie Madrytu wystosowała do rodziców alarmujące pismo informujące o niebezpieczeństwach, na jakie narażone są, narażeni są najmłodsi widzowie Squid Game. Obrazy i wartości przekazywane w tym filmie mogą poważnie zaszkodzić dzieciom w wieku przedszkolnym i uczniom szkoły podstawowej. Według hiszpańskich według hiszpańskiego dziennika A B C serial należy do najchętniej oglądanych w historii Netflixa i już przekroczył sto jedenaście milionów wyświetleń na całym świecie.
To jest news z osiemnastego października. Ja czytałem, że przekroczył już sto dwadzieścia sześć milionów wyświetleń. Powiem i dodam i powtórzę raz jeszcze. Trudno jest mi uwierzyć, że ten serial jest tak chętnie oglądany, bo dla nas dorosłych, znaczy my dorośli tam żadnej fabuły i głębszego przesłania nie znajdziemy. Może poza ostatnim odcinkiem, kiedy to oto główny bohater, który przeżył, mówi do kogoś, kto się zgłasza do owej gry: nigdy tego nie rób. No ale to może ja się doszukiwałem jakichś głębszych przesłań. Czy jeszcze jedno przesłanie, posłuchajcie. Jeden z, z organizatorów Squid Game wyznaje, że to wszystko, co robili, było dla zabawy i mówi: ludzi bez pieniędzy i z ich nadmiarem łączy to, że ich życie straciło smak. Squid Game definiuje życie człowieka przez to, co materialne. To znaczy, jeżeli nie masz pieniędzy, to twoje życie, życie nie ma sensu i możesz zaryzykować swoje życie, ryzykując tym, że po prostu je stracisz. Bo co to za życie w biedzie? To znaczy, co to za życie, kiedy nie możesz kupić sobie wszystkiego, co ci się zamarzy. To jest pierwsza, pierwsza, pierwsze niebezpieczeństwo, yy, jakie pojawia się w przesłaniu Squid Game, które jest sączone do serc dzieci, które nie potrafią, jak tutaj zaznacza wielu psychologów, odróżnić rzeczywistości od fikcji. Drugie to oswajanie z bezsensowną śmiercią i oswajanie z tym, że życie nie ma większego sensu. I rzeczywiście, kiedy patrzy się na ludzi młodych, i nie chcę tu nikogo obrazić, ale kiedy ich mijamy w różnego rodzaju galeriach z owymi kolorowymi torebkami, to wielu z nich po prostu nie wie, co te kolorowe torebki oznaczają. Trochę taki przykład niezwiązany z Squid Game, ale mówiąc krótko, młodzi kupią wszystko, bo nie są w stanie odróżniać, bo nie posiadają takiej wiedzy, tego co dobre od tego co złe. Młodzi kupią wszystko, tak jak kupują i noszą kolorowe torebki, które są symbolem wiemy czego. Dlaczego młodzi kupią wszystko? Ponieważ poznacie prawda, prawda was wyzwoli, mówi Chrystus. Czyli żeby odróżniać dobro od zła, trzeba posiadać pewną wiedzę. To znaczy będziesz potrafił odróżniać dobro od zła, jeżeli poznasz prawdę. Przykład, o którym się kiedyś tutaj już posłużyłem. Gdybyś nie wiedział, jaka jest prawda o nożu, to znaczy tego, że nożem możesz sobie zrobić krzywdę, no to tym nożem byś sobie krzywdę i innym pewnie zrobił. Musisz poznać prawdę o nożu, że jest ostry i możesz sobie i innym zrobić krzywdę. I tak może być ze wszystkim. To znaczy to poznanie prawdy powoduje, że jesteśmy ludźmi wolnymi, jesteśmy w stanie wykorzystać ku, coś ku dobremu bądź ku czemuś złemu. Człowiek ma wolną wolę i Pan Bóg tę wolną wolę bardzo poważnie traktuje. I nie jest w stanie nas do niczego zmusić, nawet do szczęścia. Jeżeli ktoś na ziemi żyje bez Pana Boga, to również po śmierci ma szansę pójść tam, gdzie Boga nie ma, czyli do piekła. I również główni bohaterowie Squid Game świadomie i dobrowolnie biorą udział w owych wulgarnych, kończących się śmiercią grach. Tak oni wszyscy się na to zgadzają, ponieważ wolą umrzeć niż żyć w ubóstwie, bo co to za życie, kiedy jest bida i nie można mieć wszystkiego, co sobie człowiek zamarzy. Tak, to jest czysty materializm, utylitaryzm. To, co my jako dorośli uznajemy za niebezpieczeństwo, dla dzieci może być, uwaga, zachętą i wcale nie muszą one tego definiować jako niebezpieczeństwa. To znaczy, jeżeli dziecku nie powiemy, że na światłach na czerwonych się zatrzymujemy, a na zielonych przechodzimy, to dziecko nie jest w stanie poznać niebezpieczeństwa, jakie się kryje za tym, że przechodząc przez jezdnię na czerwonym świetle po prostu może zginąć. W Squid Game mamy również takie przesłanie, że czyjeś życie, jak i moje życie może służyć jako zabawę i być tylko i wyłącznie definiowane przez zabawę. I najważniejsze przesłanie. Bez życia duchowego nie ma pokoju serca i prawdziwego szczęścia. Squid Game uczy, że za pieniądze można kupić szacunek innych i właściwie tylko za pieniądze można kupić szacunek innych. Natomiast nie ma rozwoju, prawidłowego rozwoju emocjonalnego bez prawidłowego rozwoju moralnego i nie ma prawidłowego rozwoju moralnego bez rozwoju duchowego. Mówiąc krótko, nawet jeżeli nie wierzymy, że istnieje przestrzeń duchowa, to ta przestrzeń duchowa istnieje, ponieważ ta przestrzeń duchowa to również emocje, etyka, jak i po prostu duchowość. I na koniec sięgnę do opinii psychologów. W Wielkiej Brytanii trwa wielka debata na temat wpływu serialu Netflixa Squid Game na młodych widzów, którą zapoczątkowały sprzeczki rodziców na popularnym serwisie Mumsnet, o czym napisał Daily Mail. Chociaż pełen przemocy i brutalnych scen serial przeznaczony jest dla widzów od szesnastego roku życia, część rodziców aktywnych na Mumsnet przyznało, że pozwala oglądać go nawet swoim ośmioletnim pociechom. Rodzice przyznają, nie no, moje dziecko może oglądać i się tym chwalą na popularnym portalu przeznaczonym dla rodziców.
W Squid Game dzieci i młodzież mogą zobaczyć rywalizujących ze sobą dorosłych, którzy biorą udział w grach i zabawach, w które tradycyjnie bawią się dzieci. Część z nich jest bliżej znana koreańskiemu kręgowi kulturowemu, ale gra w szklane kulki czy raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy, to czyli to co czerwone, zielone, o czym mówiłem na początku, są popularne także w innych krajach, także u nas. Same gry nie byłyby oczywiście problemem, lecz w opinii psychologów bez wątpienia jest nim zwrot akcji, który się w nich pojawia. Przegrani są bowiem zabijani i giną w często drastyczny sposób. Na ekranie pokazywane są sceny rozstrzeliwań czy wiszące lub pokiereszowane zwłoki. Doktor Sandra Whitley, psycholog społeczna specjalizująca się w sprawach rodzinnych, to było psycholożka, ale psycholog po prostu, stwierdziła, że nowe show Netflixa może szkodzić rozwojowi społecznemu i emocjonalnemu, jeśli jest oglądane w zbyt młodym wieku. Ponadto serial może zachęcać dzieci i młodzież do niereagowania na sytuacje przemocowe, czyli uczy znieczulicy, jakby tej znieczulicy już teraz dużo i za dużo nie było. Jest jej za dużo. Będzie jeszcze więcej pewnie po Squid Game. Których są świadkami lub przyłączania się do agresorów zamiast niesienia pomocy krzywdzonym rów- rówieśnikom. W ocenie psychologa w serialu Squid Game zawarte są treści, których dzieci uczęszczające do szkoły podstawowej mogą nie rozumieć ze względu na złożony kontekst. W ocenie doktor Sandry Whitley rodzice powinni mieć swobodę wyboru tego, co oglądają ich dzieci, jednak powinni też dbać o ich dobrostan i dokonywać rozsądnych wyborów. O wpływie serialu na dzieci w wieku szkolnym wypowiedziała się również ucząca w szkole podstawowej Nushat Uthamani, która wyraziła głęboki niepokój na temat wpływu, jaki może mieć serial Squid Game na jej podopiecznych. W jej ocenie, co prawda, nauczyciel może przeprowadzić z uczniami pogadanki, jednak zadaniem rodziców i opiekunów jest nadzorowanie tego, co najmłodsi widzowie oglądają. Podobnego zdania, o czym również napisał Daily Mail, są przedstawiciele szkoły podstawowej w Ilford we wschodnim Londynie, którzy wysłali do rodziców ostrzeżenie. Poinformowali w nim, że uczniowie na placu zabaw kopiują sceny podpatrzone w koreańskim hicie. To z kolei nie jest zgodne z ideałami szkoły, która promuje dbanie o siebie nawzajem i pomaganie innym. Podobne sytuacje mają miejsce również w polskich szkołach, również w szkołach łódzkich. Teraz ktoś spyta, co ty żeś tu otworzył za jakiś prawicowy portal? Nie, nie otworzyłem prawicowego portalu. Otworzyłem portal onet kropka p l, którego o prawicowość raczej oskarżać nie można.
I jeszcze jedna wypowiedź psychologa Agnieszki Śladkowskiej. Prywatnie mamy dwóch chłopców. Obejrzałaś Squid Game? Tak, trzy odcinki. O, to ja obejrzałem wszystkie, to widzę, że jakimś hardcorem jestem. Nie wiem, co jest dla, dalej, ale z opowiadań dzieci, im dalej, tym z trudniejszymi obrazami trzeba się zderzyć. Zbadałam też w środowisku mojego syna, który ma dziesięć lat, czy jest to teraz zjawisko masowe. Jako rodzic nie przypuszczałam, że tak masowym problemem to jest. Okazało się, że tylko troje dzieci z ponad dwudziestoosobowej klasy mojego syna nie widziało tego serialu. Uwaga, to jest, szko- to jest klasa dziesięciolatków, z czego siedemnaście osób spośród dwudziestu już ten serial widziało. Serial jest przeznaczony plus szesnaście, przypominam. Oglądają go chłopcy, dziewczynki, a nawet ich młodsi koledzy w wieku dziewięciu i ośmiu lat. Akcją serialu żyje w zasadzie cała szkoła. Dlaczego nie jest to serial dla młodszych? Ponieważ zawiera treści makabryczne. Mówi psycholog, to nie mówi ksiądz, papież ani katecheta. Makabryczne, przemoc, bezsensowną agresję, brak szacunku do życia, wulgarność zachowań, które mogą zburzyć, zaburzyć rozwój i funkcjonowanie psychospołeczne dziecka. Problem polega na tym, że ośmio- czy dziesięciolatek nie widzi jeszcze wielowymiarowości, którą my dorośli łatwo możemy w tym serialu dostrzec. Oglądając te trzy odcinki dostrzegłam problem uzależnień, absurdów, swoistej ironii nad światem, w którym pieniądze znaczą więcej niż ludzkie życie. Jako psycholog mogę pochylić się nad motywacją bohaterów i problemem ślepego wykonywania poleceń autorytetów. I moglibyśmy sobie tu jeszcze długo nad tym serialem siedzieć, ale wydaje mi się, że to sensu nie ma. Unikajcie Squid Game, blokujcie Squid Game, przestrzegajcie przed Squid Game, tłumaczcie dzieciom, co jest złego w Squid Game, bo Squid Game to piekło na ziemi, to znaczy piekło na ekranach, przepraszam. To bezsensowna, wulgarna, ironiczna śmierć, do której są przyzwyczajane dzieci, których bariera wrażliwości na innych jest właściwie nie tyle już przesuwana, co po prostu niwelowana. Mówiąc krótko, Squid Game wychowuje przyszłych morderców, nihilistów, anarchistów. Tu już nawet nie wchodzimy na poziom duchowy, tu już na poziomie typowo czysto ludzkim, społecznym ten serial jest do śmietnika. Gdybyśmy tu jeszcze, jeszcze dołożyli całą, wszystkie wartości duchowe, chrześcijańskie, porażka. To znaczy moralnie i emocjonalnie ten serial jest porażką. Duchowo, w znaczeniu całego kontekstu chrześcijańskiego czy nauki Kościoła katolickiego, to jest piekło na ekranie. Nie próbujcie Squid Game, przestrzegajcie przed Squid Game.
Szczęść Boże.